Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Zet, a to jest nowa seria na moim kanale. Eee, zapowiadałem już tą serię dwa albo trzy odcinki temu, coś tak mi się wydaje. E, nie podawałem wam, jaka to będzie seria, więc mam nadzieję, że to będzie dla was takie miłe zaskoczenie. E, seria nazywać się będzie Margonem na szybko i w tej serii po prostu będę wam pokazywał no, nowe po prostu wiadomości ze świata Margonem. Kiedyś, jeżeli dobrze pamiętam, chyba Komandosik miał taką serię, ale ta jego seria się nazywała Wiadomości ze świata Margonem. E, I on, on tylko pokazywał wam rzeczy, które są na blogu Margonem, a w tej mojej serii e, jednak tak nie będzie, będą różne, nie tylko z bloga, z blogu Margonem informacje, e, oczywiście z bloga też będą informacje, ale będą różne też e, poza bloga informacje. No cóż, w takim razie zaczynamy. E, Pierwszą informacją, e, pierwszą informacją, która was powinna zainteresować, jest od Achai. E, I tu Achaja tutaj nam pisze, że zostały zaktualizowane tereny należące do górali, nowa odsłona wiejącego wywozu, Babiego Wzgórka i jaskiń należących do niej. Mi się to bardzo podoba, bo bardzo lubię, jak są zmieniane mapki stare na nowe. E, elity drugie, którego, które znacie z Babiego Wzgórka, zostały rozdzielone. Mm, czyli też taka, e, dla tych, co tam stali, to będą mieli, będą musieli poszukać. E, dodatkowo Baca Bezłowiec ma teraz więcej miejsc respu, e, zatem wypatrujcie go uważnie. E, no i to jest właśnie dla miłośników herosów takie e, troszeczkę takie jakby wyzwanie, bo muszą najpierw go teraz e, obczaić sobie, gdzie są respy, mm, i dopiero będą mu- mogli sobie później go, e, będą mogli sobie go później wypatrywać, a więc e, jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie e, tym herosem, to oczywiście może sobie poszukać. Następną wiadomość mamy od Achai. E, najbliższa synchronizacja wprowadzi zmiany, które chyba wszystkim przypadną do gustu. Zmieniony zostanie czas respawnu herosów. E, no i tak, to jest, to jest dość bardzo fajna zmiana moim zdaniem. E, wydaje mi się, że ceny, mm, ceny właśnie przedmiotów herosów jeżeli, troszeczkę jednak spadną, e, ale po prostu będzie więcej herosów i może w końcu jakiegoś sobie herosa e, znajdę. E, I tutaj tak, możecie sobie sami tutaj przeczytać, jacy herosi. E, moim zdaniem bardzo fajna zmiana Kochanki Nocy. Mm, Kochanka Nocy miała sześćset minut, sześćset minut właśnie respa. Teraz będzie miała o połowę mniej, no, no prawie o połowę mniej, bo trzysta trzydzieści minut, ale to jest naprawdę mega wielka zmiana i moim zdaniem dla miłośników Kochanki Nocy e, to będzie dobra zmiana, bo będą mogli ją e, częściej wy, wypatrzyć lub znaleźć. E, no i tutaj macie jeszcze jakieś tam malutkie, malutkie zmiany. Tutaj chyba zły przewodnik, tak właśnie, zły przewodnik respił się częściej o trzydzieści minut, teraz zwiększyli mu e, czas respu o trzydzieści minut, ale trzydzieści minut to nie jest aż taka duża zmiana. I jeszcze piekielny kościej, tak, jeszcze piekielny kościej. Mroczny Patryk to jest bardzo, bardzo fajna sprawa, e, ponieważ zmniejszyli mu o sto trzydzieści minut, e, sto trzydzieści? Tak, o sto trzydzieści mu zmniejszyli.
Oraz złodziejowi o trzydzieści. Mm, o, karmazynowy mściciel, nie zauważyłem tego. Dotychczas około sześćset, a teraz dwieście siedemdziesiąt, wow, z więcej niż po połowę. Teraz naprawdę karmazynowy mściciel będzie dużo częściej się respił. Mm, no i tak, y, na dzisiaj to jest tyle wiadomości z bloga. Przechodzimy do następnej informacji, e, którą jest mm, rekrutacja na świat Inferno. E, na, jeżeli właśnie teraz to jest taka informacja dla miłośników właśnie mm, światów prywatnych, jeżeli ktoś chciał się dostać na Inferno, to oczywiście bardzo serdecznie zapraszamy. Rekrutacja rozpocznie się dnia dwudziestego, e, dwudziestego dziewiątego tego miesiąca, czyli czekajcie, zaraz sprawdzimy, którego to jest dokładnie. Mm, w środę, w tą środę się rozpocznie, więc bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, tych, którzy chcieli się dostać na ten świat prywatny. No i cóż, życzę powodzenia w pisaniu podania. No i tak, ostatnia informacja dzisiaj to jest taka, że Garmory jest na Pyrkonie. Jeżeli wiecie bądź nie, Pyrkon to jest taka gamingowa impreza i Garmory ma tutaj właśnie swoją siedzibę. Tutaj wam pokazuję zdjęcia, moim zdaniem zdjęcia, e, moim zdaniem właśnie mm, te stanowisko na Pyrkonie Garmory jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Mam nadzieję, że więcej graczy właśnie teraz będzie grało poprzez właśnie tą imprezę. E, w takim razie to dzisiaj, e, dzisiaj na tyle, ziomeczki. Mam nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu, bo mi się wydaje, że ta seria wam się spodoba, bo, e, bo wydaje mi się, że na taką serię u jakiegoś youtubera czekacie. Czeka było właśnie u Komandosika. Komandosik już jej nie nagrywa, więc postanowiłem ją przejąć tak jakby, ale u mnie to nie będą tylko wiadomości z blogu technicznego, tak jak u Komandosika, ale też różne, tak jak dzisiaj wam zaprezentowałem. Ja nie będę wa was dzisiaj tutaj zatrzymywał i przedłużał, ziomeczki. Dajcie lajka, jeżeli seria wam się spodobała. No i cóż, czekajcie do następnego odcinku tej serii, jeżeli... jeżeli... I cóż, czekajcie do następnego odcinku tej serii. No i cześć!